Jeden błąd w sprzedaży zabiegu beauty, który kosztuje Cię tysiące złotych każdego miesiąca. Wiesz, co łączy wszystkie salony, które bez problemu sprzedają serię zabiegów za kilka tysięcy złotych? To nie lepszy sprzęt czy lepsza lokalizacja salonu. To sposób, w jaki prezentują swoją ofertę. Większość salonów popełnia ten sam błąd. Od razu przedstawiają cennik i opis zabiegu. Tymczasem klientka bez odpowiedniego przygotowania widzi tylko wysoką cenę, a nie wartość, jaką zyskuje. I teraz powiem Ci, co musisz zrobić, żeby temu zaradzić. Każda potencjalna klientka ma jakąś motywację, aby wykonać zabieg. A nawet jeśli nie powie Ci o tym wprost, to ma jakiś realny powód, dla którego zainteresowała się Twoimi zabiegami. W innym przypadku nie odezwałaby się do Ciebie. I kluczowe jest to, aby poznać aktualny problem klientki i to, na czym jej zależy, czyli cel, jaki chce osiągnąć. I jak już się tego dowiesz, to opowiedz jej, jak Twoje zabiegi mogą ten problem rozwiązać i pomóc jej osiągnąć swój wymarzony cel. A jeśli chcesz zwiększyć szansę na to, że klientka skorzysta akurat z Twoich usług, zaproponuj jej konsultację lub przyjście na pierwszy zabieg, aby później na miejscu stworzyć dla niej beauty plan, co spowoduje, że klientka zdecyduje się na serię zabiegów. Zapisz ten post na później i zaobserwuj mój profil po więcej sprawdzonych sposobów na zwiększenie sprzedaży w Twoim salonie.